Fendt wprowadza na rynek siódmą generację ciągników serii siedemset Vario. To całkowicie nowy projekt firmy Fendt i rozszerzenie zakresu mocy do trzystu koni mechanicznych. Od prezentacji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym seria siedemset Vario była wyróżniona wielokrotnie nagrodami i od tamtej pory jest najlepiej sprzedającą się serią ciągników firmy Fendt. Siódma generacja oferuje pięć modeli: Fendt siedemset dwadzieścia, siedemset dwadzieścia dwa, siedemset dwadzieścia cztery, siedemset dwadzieścia sześć i siedemset dwadzieścia osiem w zakresie mocy od dwustu trzech do dwustu osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Dzięki koncepcji dodatkowej mocy Fendt DynamicPerformance flagowy model siedemset dwadzieścia osiem osiąga moc maksymalną do trzystu trzech koni mechanicznych. Siódmą generację siódemki wyposażono w nowy sześciocylindrowy silnik AGCO Power o pojemności skokowej siedem i pół litra. Inteligentnie sterowane zarządzanie wszystkimi kołami to jedna z zalet systemu Vario Drive. Nie jest już konieczne przełączanie ręczne pomiędzy trybem polowym a drogowym. System napędza przednią i tylną oś według potrzeb i rozdziela dynamicznie moc. W pełni zintegrowany system kontroli ciśnienia w ogumieniu Fendt Vario Grip zwiększa powierzchnię kontaktu z podłożem i siłę pociągową. Podczas jazdy po drogach ciśnienie powietrza zostaje zwiększone, co zmniejsza opory toczenia i pozwala na kolejne oszczędności w paliwie. W nowej generacji siedemset ciągnik i urządzenia współpracujące są łatwo i indywidualnie obsługiwane przez joystick wielofunkcyjny oraz opcjonalny joystick trzy L w systemie Fendt One. Seryjnie model siedemset jest wyposażony w cyfrową deskę rozdzielczą oraz terminal w podłokietniku. Opcjonalnie w podsufitówce może znaleźć się kolejny terminal. Sprawdzona kabina Fendt Visio Plus została ponownie zoptymalizowana pod kątem bezpieczeństwa i komfortu. System ochrony kategorii czwartej chroni operatora przed pyłem i środkami ochrony roślin. Po raz pierwszy dla modelu siedemset dostępnych jest aż sześć różnych foteli operatora. Opcjonalnie dostępny jest nowy wysokiej klasy fotel z intuicyjną obsługą za pomocą terminala. W nowej siedemsetce została zawarta także innowacyjna koncepcja niskiej prędkości obrotowej Fendt I D, znana z większych modeli ciągników. Zastosowana koncepcja wentylacji i chłodzenia Concentric Air System, znana już z Fendta tysiąc, została zaprojektowana z myślą o niskich prędkościach obrotowych silnika, zwartej konstrukcji i niskim zużyciu paliwa. Średnica wentylatora wynosi pięćdziesiąt sześć centymetrów, co pozwoliło na zastosowanie wąskiej i smukłej pokrywy silnika. Umożliwia to duży kąt skrętu kół, wynoszący pięćdziesiąt dwa stopnie. Ciągniki Fendt siedemset Vario siódmej generacji można zamawiać już od sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dostawa pierwszych maszyn rozpocznie się już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więcej o nowej serii Fendt siedemset znajdziecie na portalu maszyny dla farmera kropka p l. Zapraszamy!